Doskonale pamiętam 97 rok. To pierwsze spotkanie lednickie, które było znaczące dla wszystkich nas, ale znaczące również dla mnie, bo wtedy właśnie odkryłem powołanie. Wtedy Bóg, Chrystus Jezus zawołał mnie i zaproponował mi: pójdź za mną, zostań moim sługą. I każdy z nas ma zapewne takie swoje wspomnienia z tych 25 lat spotkań lednickich. Każdy z nas nosi w sercu jakieś wspomnienie o tym spotkaniu na polach lednickich, które dla niego było najważniejsze, kiedy to Bóg łaską swoją dotknął naszych serc. Od samego początku był z nami wtedy jeszcze biskup pomocniczy archidiecezji gnieźnieńskiej, ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki.
Zapraszamy, księże arcybiskupa.
Prosimy, aby podzielić się swoim wspomnieniem na temat tych 25 lat spotkań lednickich.
Jak to było z tym ojcem Janem, jak przyszedł do księdza?
Ja tutaj takich wzniosłych słów nie jestem w stanie powtarzać, natomiast powiem to, co sam przeżyłem z ojcem Janem i jak te spotkania wyglądały. Otóż pierwsze moje spotkanie miało miejsce 19 kwietnia o 10 godzinie. Właśnie wtedy jeszcze w moim domu w Gnieźnie.
Biskup tak dobrze pamięta, że to o 10 było.
O 10. Mianowicie ojciec Jan poszedł do arcybiskupa Muszyńskiego. Arcybiskup Muszyński posłuchał tych idei dziwnych i wygnał go do mnie. Mówi, ty idź do Gądeckiego i jemu przedstaw cały program. Jak zaaprobuje, to może być Lednica. Więc przyszedł ojciec Jan z trzema zgrabnymi pannami, bo miał taką metodę na każdego. Praktycznie przyprowadzał je zawsze i wprawdzie, gdy przyszedł do arcybiskupa Stroby, to ich wszystkich zostawił na parterze.
Ja wtedy byłem w tej delegacji zostawionej na parterze, czyli też byli chłopcy czasami w delegacjach.
A widzisz, ale to wtedy, kiedy jeszcze metody nie znał. Natomiast przyszedł i przedstawia ten program, taki ładny, i pyta o zdanie. I ja w tej naiwności swojej zacząłem mu mówić, co wydaje mi się nielogiczne w tym. I on tak kiwał głową ze zrozumieniem i mówi, że bardzo jest wdzięczny za te wszystkie uwagi i że z pewnością skorzysta z nich i sobie poszedł.
Praktycznie to mniej więcej potem się odbiło na Lednicy w ten sposób, że nic nie zmienił ze swojego programu. Absolutnie żadnej uwagi nie przyjął, ale tą metodę miał, że przychodził i pytał o uwagi. Natomiast nigdy nie miał zamiaru z nich skorzystać. Miał swoją ideę i zupełnie słusznie chciał ją tak przelać tutaj na Lednicę, jak to wszystko wyglądało. Więc z tego względu, że przyszedł do mnie, to ja też przyjechałem na Lednicę. Tą pierwszą i potem 24 razy byłem, bo raz była beatyfikacja, musiałem być w Rzymie. Natomiast 24 razy byłem i widzę, jakie zmiany tutaj w sensie materialnym i duchowym nastąpiły w międzyczasie. W tym sensie materialnym tu było pustkowie. Praktycznie piach i piach i kurz i nic poza tym nie było. Ani tej alei tutaj wielkiej przez środek ciągnącej się.
A kopiec już był i brama była, ryba.
Była ryba i był kopiec, ale dzwonu nie było też. W ogóle tych drzew nie było, bo to wszystko w międzyczasie tutaj urosło. Duża, duża była życzliwość Poznania dla ojca Góry, dlatego że wtedy jeszcze nieżyjący już marszałek Mikołajczak doprowadził tutaj szosę, żeby można spokojnie dojechać. I to wszystko tak rozwijało się, że dzisiaj właśnie te pola tak pięknie wystrzyżone, te drzewa dookoła, no, imponujące i przede wszystkim potem także budowa tego ośrodka. I tu też było ciekawie, dlatego że ja od samego początku, od pierwszego tego spotkania lednickiego mówiłem, czy prosiłem ojca Górę o to, żeby stworzyć tutaj Taizé polskie, żeby stworzyć tutaj miejsce, w którym młodzież będzie spotykać się przez cały rok. Nie tylko w ciągu jednego dnia, nie tylko na spotkania także seniorów, ale cały rok, żeby mogła się spotykać. No i po dłuższym czasie myślałem też o obecności dominikańskiej, czyli praktycznie o ojcach, którzy by tutaj pracowali, stanowili punkt odniesienia i mogli rzeczywiście najpierw zaczynając od rekolekcji dla bierzmowanych, do takich prostych form, żeby mogli to miejsce ożywić. I faktycznie doszło do tego, że powstał plan budowy. To wszystko zaczęło się tutaj wznosić do góry.
I tak jak ojciec Góra miał zwyczaju, wygnał tego architekta, na ile mi wiadomo, sam przejął władzę nad budową, nie znając się kompletnie na tych sprawach i dzięki temu zablokował na dłuższy czas właśnie tutaj działanie tego ośrodka. Ale to był dynamit, czyli praktycznie człowiek, który szedł i którego nikt nie był w stanie zatrzymać.
Ale ksiądz arcybiskup też tutaj wspomniał o tym, że ma w sobie dynamit, ponieważ ja zostałem poruszony tym słowem, że arcybiskup Muszyński powiedział, idź do Gądeckiego, jak on się zgodzi, to będzie Lednica. Brawa dla księdza arcybiskupa, że jest Lednica! Bo nie wiem, czy ojciec Jan potem o tym mówił, że zawdzięczamy Lednicę Gądeckiemu.
Nie przesadzajmy, on by to zrobił i tak, bez oglądania się na mnie. A potem, tak, no, potem drugie takie spotkanie, które było dla mnie uderzające, to było spotkanie w 2002, kiedy przyszedłem do Poznania i pierwsze kroki skierowałem na umyśle do Dominikanów.
Ale to taka sprawiedliwość historyczna.
I tutaj byłem świadkiem czegoś, co było bardzo symptomatyczne. Dzisiaj i w tych ostatnich Lednicach mnóstwo Dominikanów obecnych, takich włączających się w przygotowanie, pomagających. Wtedy podczas tego pierwszego spotkania w Poznaniu przyszedłem, ojcowie zgromadzili się w swoim tym, w jadalni bodajże i tak rozmawiamy o wszystkim, o planach i o tych pracach. Wszedł Góra. W pewnym momencie wszedł Góra. I dla mnie było bardzo ciekawe to zjawisko, że w momencie, kiedy wszedł Góra, ojcowie Dominikanie wstali i poszli sobie. To było bardzo, bardzo ciekawe, dlatego że to pokazywało, że on wcale nie miał oparcia w Dominikanach na samym początku. On to faktycznie robił swoimi siłami, siłami Ducha Świętego, ale praktycznie ojcowie, tak na moje, mieli go dosyć. To znaczy w tego gadania ciągłego o Lednicy, trudna miłość, tak, trudna miłość, ale to, że on pokonał Dominikanów, nie?
Taka trudna miłość to była.
Że w końcu zwyciężył, że ściągnął ich tutaj na Lednicę i Stali się żarliwymi wyznawcami Lednicy.
Zwyciężył.
To pokazuje, że właśnie Duch Święty może dużo.
Ta Lednica tegoroczna też jest niespodziankowa. I tu Sylwiana, która współprowadzi z nami, jak 40 minut nie mieliśmy łączenia, bo nam internet wysiadł, powiedziała, to jest taka Lednica niespodziankowa. I to ksiądz arcybiskup też podkreśla, że to też jest taka niespodzianka ojca Jana.
Tak, a trzecie takie spotkanie, które mnie uderzyło bardzo, to było to, gdy ojciec Jan chciał się zaangażować w organizowanie Światowego Dnia Młodzieży w Krakowie. To rozumie się w 2016. Ale to było długo przedtem organizowane. No i pojechał do Krakowa, a oni powiedzieli, że nie potrzebują żadnej pomocy. Oni są doskonałymi znawcami duszpasterstwa młodzieży i może sobie iść do domu. I wtedy przyjechał właśnie i skarżył się, że jego bogatego doświadczenia nie mogą tam przyjąć. A to była widocznie jakaś szkoła krakowska, która tej poznańskiej nie znosiła.
Też trudna miłość. Taka.
Też trudna miłość. Ale to, że on to przeżył i że mając za sobą to spotkanie światowe na Jasnej Górze i taki wielki sukces tego spotkania, że on przy tym wszystkim się nie załamywał, ani się też w depresję nie wdawał, tak jak to dzisiaj się zdarza ludziom przy byle jakiej okazji. To pokazuje, że to była wielka siła charakteru i wielka moc, która jednak płynęła z tej jego modlitwy i z takiego zakorzenienia w Chrystusie, który dawał mu właściwy język, bo my wszyscy coś próbujemy mówić, coś, jakieś idei szukać, jakieś myśli przekazywać, ale ja pamiętam, że kiedykolwiek on występował w telewizji, to tak jakby język ten był jego właściwym i trafiał w najprostszy sposób w samo sedno sprawy. To nie każdy człowiek tak umie, nie każdy jest zdolny do tego. On jakby umiał mówić językiem telewizyjnym.